Rozmawiamy z nowym mistrzem PLMMA Kamilem Szymuszowskim. Jak się czujesz po walce?
No znakomicie. Wiedziałem, że pierwsza runda może być ciężka. Jacek jest groźny w pierwszej rundzie, no ale wiedziałem, że z upływem czasu będę dyktował warunki.
Jakie to uczucie zdobyć pas PLMMA, być mistrzem tej organizacji?
No już dawno miałem dostać okazję walki o pas tej organizacji, ale co się odwlecze, to nie ucieszę. I bardzo się cieszę, no pas to zawsze jakieś zwieńczenie tych wysiłków i tego wszystkiego, tak?
Powiedz, jak i z kim się do tej walki przygotowywałeś?
Przygotowywałem się w klubie Gracie Barra Łódź i Bombreakers Gierz u trenera Marcina Rogowskiego i Emila Grzelaka. Moimi głównymi sparring partnerami byli Łukasz Świderski i Adam Świderski. Głównie im chciałbym podziękować, bo naprawdę mnie mocno dociążali.
Czułeś, że ten cios w pierwszej rundzie, który lekko tobą zachwiał, czujesz, że wszedł i czułeś się zagrożony przez chwilę, czy raczej miałeś wszystko pod kontrolą?
Czułem, że dostałem, ale to nie był na tyle taki cios, że poczułem się zamroczony, ale czułem, że dostałem. Ogólnie, no tak jak mówiłem wcześniej, wiedziałem, że Jacek jest w pierwszych rundach bardzo groźny i że trzeba na to uważać, na te jego cepy. No jeden doszedł, no naprawdę było blisko, blisko końca, jakby dobrze to zakończył, no ale się udało.
Czy taki właśnie był plan na walkę, żeby zmęczyć trochę rywala i potem w drugiej czy trzeciej rundzie próbować go skończyć?
Dokładnie tak jak mówisz, wiedzieliśmy, że no tak jak mówiłem już trzeci raz mówię, że był naprawdę groźny w pierwszej rundzie. Wiedziałem, że z upływem czasu to będzie coraz lepiej.
Jeszcze...
Plany teraz. Jakie plany teraz?
No co, obrona pasa. No i co, no i tyle. No i jakaś lepsza, znaczy lepsza, no najlepsza organizacja, mam nadzieję, że kiedyś na świecie, czyli UFC. Dwóch mistrzów PLMMA już jest w UFC. Jeden z kategorii 77, po którym teraz wziąłem pas. Więc liczę, że ja też tam kiedyś się znajdę.
I tego ci życzymy.
No właśnie, skoro jesteśmy już przy UFC, oglądałeś galę w Polsce?
Oczywiście, oczywiście. Oczywiście, że oglądałem.
Jak wrażenia? Który z Polaków zrobił na tobie najlepsze wrażenie, który no twoim zdaniem zawiódł? No?
No zawiódł, no to wiadomo, Jan Błachowicz, bo na niego wszyscy stawiali. Najlepsze wrażenie zrobiło na mnie bardzo Bartek Fabiński, jego cardio. To mnie bardzo zaskoczyło. A to, że Paweł Pawlak wygrał, mój kolega klubowy, to akurat na mnie nie zrobiło wrażenia, bo wiedziałem, że on jest bardzo dobry i to była tylko formalność.
Wspomniałeś wcześniej o byłym mistrzu PLMMA, o Mikaelu Lebo. No jednak sobie nie poradził w tym UFC, w pierwszej walce w UFC.
To nie jest trochę takie przerażające, że jaki tam jest wysoki poziom?
No ale dał naprawdę wyrównaną walkę. Ja liczyłem ogólnie na walkę o pas z nim, ale no niestety UFC go pierwsze zakontraktował. No bardzo, bardzo chciałem tej walki z nim o ten pas, bo to właśnie był jego pas. Ale no niestety się nie udało. Mam nadzieję, że może w największej lidze się z nim uda zawalczyć. Ale naprawdę dał dobrą, wyrównaną walkę i naprawdę nie przegrał tam z Kretesem, że poszedł i został zjedzony.
No dobra, to wylatujemy z UFC, jeszcze wracamy na chwilę do Polski. Kiedy chciałbyś obronić, stanąć do obrony pasa?
Jak najszybciej, mam nadzieję, że no może nie do obrony pasa, ale następną walkę chciałbym naprawdę początek czerwca stoczyć, bo to pół roku mam dopiero pierwszą walkę, więc a w roku chciałbym 4 zrobić minimum.
Masz już takiego jakiegoś upatrzonego rywala, z którym chciałbyś się zmierzyć?
Nie, nigdy nie miałem. Był to Mikael Lebo, który został ten i na razie tylko o nim myślałem. Naprawdę byłem na niego mocno nakręcony. No ale no wyszło jak wyszło.
Okej, no to już tak kończąc, chciałbyś kogoś pozdrowić, komuś podziękować na koniec?
Bardzo chciałem podziękować mojemu sztabu trenerskiemu, mojemu narożnikowi, Marcinowi Rogowskiemu, Emilowi Grzerakowi, Dawidowi Pefłowskiemu, Adrianowi Dziarnowskiemu, Mateuszowi Ostrowskiemu, firmie Extreme Hobby, Be Real, Nanox i całemu Gracie Barra Łodzi Bone Breakers.
Okej, to ja ci dziękuję bardzo za wywiad, no i życzę ci tego UFC, no i kilka obron pasa. Dzięki.
Dziękuję.